Cześć, z tej strony McPatryk1995, tak możecie zauważyć, jest kolejny odcineczek serii Zagrajmy w Lucius. I tak, i jak podejrzewam, nie była to wina mojego komputera z powodu tych lagów, tylko wina Luciusa. Bo sprawdzałem wszystko, co się da. Wyszło na to, że Lucius to pała. Czekajcie, bo chciałbym jeszcze jedno zobaczyć, bo mamy tutaj te 6 na 6. Dobra, nie ma tu nic, co mogę wziąć. A tam coś było. A wydawało mi się chyba tylko... Dobra, idziemy. Bedroom, nie bedroom, tylko bathroom. No. I tutaj właśnie musimy zrobić tak. Czekajcie, tylko tego Chrystusa odwrócimy. Okej, i napełniamy wodą buteleczkę. A teraz lecimy z powrotem. Czekajcie, to można tędy przejść przecież. Nawet szybciej będzie. Tak tu. Nawet fajna muzyczka przygrywa w tle. Chyba jedyna dobrze dopasowana muzyczka. Tak, trochę przyciszyłem dźwięki. Mam nadzieję, że... Ua. I zaś te przecinki, no nie wiem.
Come on, everyone. It's Christmas. Let's eat and try to enjoy ourselves.
Hello, my boy.
Hello, Lucius.
Can't believe Agnes is gone.
No, Agnes umarła sy. No. Coś podejrzewam, że to gdzieś tutaj mu... O, właśnie. Tak tutaj. Wow, wow. Musimy zabić tamtego kolesia, lokaja. Nigdzie nie widać czachy. No może najpierw je wyłączmy. To byłby jakiś plan. One są włączone.
What happened to the lights?
Czekajcie. Co?
No co się stało ze światłami? Żarówkami, Alistarze. Kuźwa, jak ty chodzisz wolno.
If you play outside, be careful. The ground can be very slippery.
A. Gdzie on idzie? No ma tędy iść. Gra, że on chce tędy przejść. Wyszedł. Okej. Alistar. Ej, Alistar, Boże, Alastair? Czy jak on się tam nazywał? On musi umrzeć. Przygotuję sobie telekinezę. A to niestety już takie.
Oh, go and get help, Lucius, quick. I must have pulled my back out.
Poślizgnął się sobie plecy, to jednak nie za... Bum. Ła. Dostał w oczko. Po lokaju. No przykre, przykre. Taki dobry lokaj. Przepraszam za to, co słyszycie, ale sobie właśnie przez przypadek wziąłem płatka czekoladowego.
Mr. Wagner, this is Wayne Preston from the Herald. I wonder if I could ask you some questions about the recent deaths at Dante Manor.
This is a private line. How did you get this number?
5 deaths within a few months is quite a sensational story, Mr. Wagner. The public needs to know.
Winter Hill Police Department.
This is Senator Charles Wagner. Please put me through to Detective MacGuffin.
No, właśnie. MacGuffin.
The press are closing in on this, Mr. MacGuffin. I have an election coming up, and I can't let this get out of control.
I sympathize with you, Mr. Wagner. These journalist types are like vultures around every sad case I get. They just love tragedies. But what can we do? It's a free country.
I need to keep this out of the papers, Mr. MacGuffin. We've had a run of bad luck. It's as simple as that. The stakes are high, and I'm under a lot of pressure to clear this up.
The pressure is on both of us. Your mess is making the precinct look like a joke, and my superiors are not going to take it lightly.
Yeah, well, you won't know the half of it unless you get this wrapped up.
Is that a threat, Mr. Wagner?
That's not something you want to find out. A couple of phone calls can do wonders.
O, to już była groźba.
Detective MacGuffin. A word with you, please.
How did you get in here?
You're working the case here at the Wagner estate. I'd like to ask a few questions about the series of unusual deaths that have occurred over the last few months.
Now listen to me. You leave those people alone. They've had some bad luck is all. They're nice people, and they need space to get over their losses, okay? And if I find you anywhere near this house again, I'll run you in. You got it? I was almost ready to bring in the Latina maid.
O.
I was planning on searching her room, hoping to find a bottle of rat poison or a padlock. But suddenly, it was too late. Seems that Tom Wagner, brother of Charles, had an affair with two of the maids. I guess one of them found out and wasn't happy about it.
A, dobra, to też wiem, co tu będzie.
Can't really figure out what they saw in that guy.
Dobra.
I mean, he was mooching from his brother and doing God knows what in his dirty little film room. When we searched that room, it was a sick pervert's nest. I mean, they had a kid in that house. Little did I know about this kid.
Dobra, to wiem. 3 stycznia 1973. Romans ze śmiercią. Dobra, romans ze śmiercią.
Aktualizacja Drzewita. Byłby z niej dobry kozioł ofiarny. Wiem, że łączy ją coś z wujem Tomem. Wspomnienia rodzą się w mgnieniu oka. Nic nie wiem. Jest mamuśka gdzieś, żeby dać mi jakieś zadanie? Dla dobrego chłopca? Czy nie? Czekajcie, nie. Wow. Wiem, co muszę zrobić. Mniej więcej się orientuję. Mniej więcej. Muszę iść na to piętro pracowników. Znaleźć aparat. Wita.
Have you seen your Tio? Your Uncle Tom? If you see him, can you let him know that I need to talk to him?
Swojego Tio?
Hello, Lucius. Seen your uncle yet?
Nie widziałem się z wujem, wybacz. To jest Father, tak?
Hey, son. I know I promised to spend time with you, but I really can't right now.
Dobra. Szanić to. A, tu ta była. TWC.
Hello there, boy. Everything seems to be going well.
Okej, mamy aparat.
And that's not all. Have you seen these drawings he made? This is really starting to concern me. Ah, Lucius, I'm just having a chat with your mother. It's just a little grown-up talk.
Morning, son. You need to be careful not to bother your Uncle Tom. He says that you really have been bothering him. You know how he likes his privacy. Grown-ups are talking now.
No. Ona się o mnie martwi, ha? O moje rysunki. Co masz do moich rysunków, kobieto? Co ten kościół? Nie mam powiedziane, gdzie mam iść. To mnie bardzo niepokoi. Wow. <clears throat> Ten spadek FPS-ów nagły. A, tu był Ali. Ten. Alistair. Czy jak on tam miał? Tu mamy bibliotekę. Oj. Tu mamy tea room. Z herbatkami. A, <coughs> wybaczcie. Gdzie ja jestem, to ja nie wiem. Może powinienem wejść wyżej. Chwila. A, gówno to da. Ten ojciec tego, dziadek w sumie tego. McGuffin? Lobby.
Are you all right, son?
W jak najlepszym. Lewiej. Aha, tu jest. To jest ten pokój. Ale to? Aha, tak, to jest to. Widziałem wuja Thomas Susan. Gdyby tak udało się to pokazać Jowicie, myślę, że znajdzie aparat w gabinecie dziadka. Aha, to. Kurde. Ups. Czyli jeszcze do <coughs> Ale po film.
O, przycięło i to strasznie. Jakby, o, brrr, szalony. Jovita, ty tam nie idź czasami. Jaki był pokój dziadka? Bo nie pamiętam. What the fuck? What the fuck? No. Nie chciałem chyba poznać tego pokoju.